Uwielbiam oglądać otwieranie tych mystery słoików z biżuterią. No i kupiłam sobie taki jeden. Otworzymy go wspólnie, zapraszam. Ale mocno. O dobra. Zastanawiam się, czy to będzie śmierdzieć. Ładnie pachnie. W ogóle mega duży słój i wygląda, jakby tutaj było dużo takiej vintage biżuterii. Tak mi się wydaje. Sprawdźmy zatem, co tutaj mamy. Uuu, a co to? Chyba naszyjnik? Wielki. W sumie nigdy takiej biżuterii nie nosiłam. Do czegoś może by to pasowało, nie wiem do czego. Takie zawiniątko w różowym woreczku. Po prostu bransoletka. Taka o. Lecimy. Chyba też bransoletka? Nie wiem. Zastanawiam się, co to jest te czarne. Uuu, to jest takie... Co to jest? Według was naszyjnik? Piszcie, jak wiecie. No naszyjnik to za długie, żeby sobie owinąć gdzieś, nie mam pojęcia. Tu jest coś tak jakby kolczyk. Będzie drugi do pary. O. Co to jest? <laughs> Śmieszne. Takie. Myślałam, że to są planety, jakiś Wenus czy co. W sumie spoko, do czegoś. Dobra, co mamy? Dużo jest tutaj takich długich. Nie wiem, co to jest. Czyżby to był też naszyjnik jakiś? Co myślimy? Nie głupi, ale ja będę musiała przemyśleć, jak ja mam to fitować, bo nie mam pojęcia. U, coś wypadło. Takie kolczyki. Naszyjnik prawdopodobnie. W sumie ładny, z takim czymś. Trochę pomotany. Kolczyki. Kolczyk. Kolczyki chyba dużo przeszły. Takie. What is this? Takie kolczyki. Prawdopodobnie też yy, naszyjnik. Specyficzna jest ta biżuteria. U, co to? Kolczyk. Naszyjnik taki po prostu. Łańcuszek. Dziwny ten kolczyk. To jakie wow. Nie widziałam nigdy takiej biżuterii. Będzie mega stare. Takie śmieszne wzory to chyba też jest naszyjnik. Bardzo ładny kolczyk. Piękny. Uuu, to jakie duże. <gasps> Ej, ej, ej. Takie otwierane serduszko. Fajne. Mm, kolczyk. To jest kolczyk, ale jaki dziwny. Sznu... Sznurki? Drugi kolczyk się niestety rozwala. Pierścionek. Spoko, jak taki amulet. Wow. Kolczyk. Mm, dobra. Kolczyki. Kolejny. O. Spoko w sumie. Za duży, ale ciekawy, kurde. Not my vibe. Może to komuś dam po prostu. No i na koniec mamy tak, słuchajcie, kolczyk. Kolejny kolczyk, to już do pary. I tyle. I tak to wygląda. czterdzieści złotych, za to myślę, że uczciwa cena. Raczej nie jest to chińska biżuteria, raczej taka, o, na przykład w domu jak jakaś babcia miała czy coś. Piszcie, czy chcecie więcej otwierania mystery słoików.